Siemanero, z tej strony eRTe GaMeR. Wracamy do miejsca, z którego skończyliśmy. A mianowicie eksplorujemy sobie nową lokację, jaką jest wschodni zamek. Ojojoj! Potrafi mocno ten ptak uderzyć, jak się go rozbije na głowie sobie. O, ładnie te surowce teraz lecą. Oj! On nie dość, że on sam z siebie gryzie, ale nie wybucha, nie? Co dziwne. Dobra, tego spróbujemy. Oj, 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 nie trafiłem tak jak chciałem. Czy on spadnie do mnie? Spadł, niedobrze. Chociaż teraz go mogę... On też do góry potrafi strzelać, okej. Czy to jest już przeciwnik wyższego tieru? Kurde, mam pół serduszka. Dopiero tu zszedłem. Dajcie mi chwilę. Fajnie, że teraz te surowce wszystkie pokazują na mapie, naprawdę. Zabił go, <laughs> haha, ale fajnie. A ja dostałem dwa gemy po 11. Ładnie. Hop. To jest to, o czym oni pisali, że jakiś taki jakiś jak finezyjny atak wykonamy, że zabijemy jeden drugiego, to wtedy no te blood gemy leciały. To jest właśnie plus za to, że mamy double expa, ale nie lecą normalnie orby z nich. Ej. No mamy dużo pieniędzy. A pieniądze to podstawa, bo teraz chcemy sobie ulepszyć ten nasz backpack, żeby wszystko co mógł to sprzedawał sam z automatu. Okej, tutaj jeszcze srebro spadło, bardzo fajnie. Srebro jest też dużo warte. Siema ziomuś. Raz, dwa, trzy. No, rozbijaj to pode mną, dobra. Wracaj się. Okej, no akurat to nie było finezyjne, nie wiem dlaczego dostałem, ale trudno. Znaczy nie trudno, ale dobrze. I ciśniemy dalej. Moi mili, szukamy kurde surowców. Tutaj sobie to rozbiję, jak będę wracał któregoś razem, miał wodę przy sobie. A na razie eksplorujemy dalej. Póki co ta lokacja nie wydaje się jakimś mega dużym problemem. No trochę te potwory potrafią namieszać, ale generalnie nie wygląda źle. O, tamten się obudził. Chciałbym tego na górze strzelić, ale nie trafię go chyba. Chyba, że i tak rozbijemy. O właśnie. No i nie poleciał Bloodgem, co? Oj, oj, oj. Raz, dwa, trzy.
Chciałem zatrzymać, dobra. Topaz za 40, super. Okej. Tego wciągniemy na górę, rozbijemy. Wiecie co? Kurde, dużo mam pieniędzy znowu. Oj, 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 oj. Dobra, uciekamy stąd. Zobaczymy, czy nam zaliczy teleport stąd. Jest. O tym zapomniałem w sumie, że ten teleport mam. Dobra, 208. Czy to nam teraz pozwoli kupić backpack? Chyba nam pozwoli. Yeah! Hobo King. 3 kogi potrzebujemy. Chyba na razie tej lawy nie potrzebuję. To ściągnę tą lawę. A wezmę tego Hobo Kinga. Teraz nam wszystko z automatu będzie, przynajmniej w teorii, powinno sprzedawać. Hop! 40 expa. Bardzo fajnie teraz exp idzie. 9. poziom już mamy wbity. Tam coś potrzebowało 14 chyba, żeby wbić, także jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Nie, ten zamek naprawdę przyjemnie się eksploruje, kurczę. Raz, dwa, trzy. Oj, znowu się odwrócił. Czasami się odwraca dobrze, a czasami się, kurde, odwraca tak, jakbym nie chciał. Ej, ale co to się stało? A, nie sięgnąłem go po prostu. Za krótki dystans, nie? O, tu jakiś ten. Doładowanie wszystkiego. Weźmy sobie. Jakieś mocniejsze skały, trzeba już po dwa razy je rozbijać. I dochodzimy do jakichś taśmociągów. Dobra. Poszedłem jeszcze tam na górze, zobaczę, bo tam jest jakaś taka miejscówka z czymś niebieskim. O co tu chodzi? Tu mamy jeszcze surowce. Na razie chyba wszystkie wyzbierałem, które się dało, co? Takie mam wrażenie. Chyba coś jeszcze jest ukryte. Tak dziwnie jest w tą stronę jedna rzecz. A nie, no dobra, nie ma nic. O, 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 nie spadać, dobra. To chciałem wyeksplorować, co tu jest. A, woda. No dobra. Woda też nam się przyda. Okej, nie spaść, dobra. Dwa srebra, bardzo fajnie. I okej. I teraz eksplorujemy sobie te taśmociągi, o co tu chodzi. Na razie nic ciekawego nie widzę. Schodzimy zatem niżej. Dobra, mamy jakieś skrzynki. Taśmociąg, który niszczy skrzynki. Tu jest jakieś wyjście, czyli... Okej.
Jest kolejny teleport, bardzo fajnie. Jest jakiś secret, bardzo dobrze odkryty, że jest odkryty. Tutaj spadła skrzynka. O! Czekaj, to jest chyba to, o czym ja przed chwilą mówiłem. Topaz, dobra. Te skrzynki można w każdej chwili zbić, więc nie ma problemu z nimi. Kurde, ale problem jest stąd wyjść, dobra. Tutaj coś jest kolejnego, widzę, po lewej stronie. Tylko że to działa w drugą stronę, także teraz tak. Tam już byliśmy, idziemy na dół. Jest kolejna jaskinia i jest coś tutaj na dół. Może znajdziemy tą rurę. Tą rurę bym chciał znaleźć teraz bardzo. O właśnie, dobra. Mamy jakiś maze, czyli jakiś labirynt. Mamy znowu tego ziomka, którego nie możemy ruszyć, więc wiemy, że lada moment odblokujemy coś, co nam pozwoli to uruchamiać, te roboty. A w międzyczasie, gdzie my tutaj ciśniemy? Tu jest jakieś wyjście do dołu. Tutaj mamy coś do rozbijania i to dużo. Mamy kolejną rurę. Mamy płynącą lawę. Akurat bardzo dobrze, bo zdjąłem but od lawy. Dobra. Tutaj nie ma nic ciekawego. To jeszcze tu sobie poeksplorujemy chwilę rzeczy, które mogliśmy ewentualnie ominąć. Czyli na przykład widzę tutaj już coś. Kurde. Czekajcie. Okej, udało się. Jest secret odkryty. 10% secretów na tej mapie. Rozbijamy. Mogłyby chociażby te skrzynki być na przykład, nie wiem, z kolcami, żeby dotykając je dostawać obrażenia. Byłoby trochę trudniej. Teraz tak to jest w miarę proste, tak mi się wydaje, to przechodzenie tego labiryntu. I teraz tak. Na dole jest jakiś cog i nawet wiem, jak tam się dostać chyba. Tędy wystarczy, że się przedostanę. W porządku, rozbijamy. Rozbijamy tego koga. Tutaj na dół nie schodzimy, bo i po co. Może tę jaskinię od razu przeeksplorujemy. Co jak jesteśmy tutaj, żeby się już tu nie wracać? O co tu chodzi? Floor is lava. Podłoga jest lawą, no dobra. Czyli rozumiem, że nie możemy dotknąć tego guzika, tak? Okej. Dobra. Hop.
Okej. W miarę sensownie to idzie. Dobra. Tu mamy znowu ten guzik, ale... Ach, my jesteśmy akurat w parkour. Dobrze, bo przed chwilą mieliśmy... Czekajcie, czy nie jestem za nisko. O. Dobra, udało mi się to zrobić. Jest... A co my tu mamy? Może trzeba zrobić tą bombą. Dobra, pękło. Tam coś jest jeszcze na górze, ale to na razie... Okej. Chyba mi się udało. Co tu jest? If the door remains shut, czyli jeżeli drzwi byłyby zamknięte, lawa nie jest twoim przyjacielem. Czyli dotknąłeś lawę, musisz wyjść i wejść ponownie. Aha, czyli nam się udało ani razu nie dotknąć tych przełączników i to się odblokowało. No to super. Dobra, czy coś tu jeszcze jest? A, nie mam podglądu na mapę. No dobra, trudno. Wyjdźmy, zobaczymy, czy się dungeon zresetował. Jest, ptaszek, czyli jesteśmy... Zaliczyliśmy wszystko, co było w tym dungeonie do zrobienia. Spoko. To w miarę proste było. Dobra, tutaj dalej nie przejdziemy, ale jest jakaś alternatywka. Szybka akcja, szybka sprzedaż, zaraz będę. Szkoda tracić pieniądze. Ok. 160 zł. Dobra, biegniemy dalej. Mamy tu już coś do odblokowania. Żeby tam wejść na górę. Czy Dorota musi uprawiać parkour? Chyba ta. Czekajcie, od tej strony jakoś możemy? Może się od tej strony dostaniemy tam po prostu. Tak, od tej strony możemy, dobra. Hop. Hop. Oj. Ej, spada mi tam ten surowiec, dawaj go. Dobra, tu już coś jest. Ej. I to jest tutaj coś. Nie, no w miarę prosty teraz tutaj jest temat do przejścia, zauważyłem. Bez jakichś większych. Jak tam się dostać? A, no właśnie. Tak ja miałem wrażenie, że którędyś trzeba się tutaj dostać. Topaz i silver. Spoko. I jeszcze tam po lewej stronie coś jest, widzę. Tutaj na górze. Też machnijmy sobie tutaj to miejsce. Tu jest lawa. Ale to zrobimy sobie w ten sposób. Tutaj w miarę szybko jak zbijemy. Ok. Ok. Dobra, prosty temat, kolejny.
Jak to teraz działa? On to nam od razu sprzedaje, czy co? A czekajcie, zobaczymy w ogóle, jak mamy te artefakty. Te widzieliśmy ostatnio. Te cztery. 50 Shades of Klein. Glowing Goo. Schrodinger What? Rocket Black Box. Rosie Dumbbells to zdobyliśmy ostatnio. Old Unopened Invitation. Straudol. Jakiś Building Plans. Rocket Toy. Wagon Well. Yellow Pills. Ninja Cat. Inflatable Friend. Piece of Red Cloth. No mamy trochę tych artefaktów, 18 już. Także może ten NPC nam coś teraz da. Ale na razie ciśniemy. Ciśniemy Dorota, bo nie ma czasu. Trochę nam zabrałaś czasu. O, nie tutaj. Pomyliłem drogę. Okej, tędy, tędy, tędy. Pyk, to rozbijemy, to rozbijemy, to rozbijemy. Tutaj coś jest jeszcze. To jest wyjście od dołu. Ha? Chciało mnie zgnieść. Nie ze mną te numery. Dobra, kapie tutaj wszędzie lawa. Trzeba uważać w takim razie. Okej. Dostajemy jak po jakimś jednym silverze, nie? Nie. O! Jak lawa nam spada na głowę, to tracimy życie. Dobra, to jest ważna informacja. Szybko wskoczymy na górę. Rozbijemy sobie to. Okej. Dobra. Mamy kolejną jaskinię. A w tej jaskini lava shooters. O, o. Może być problem. Dobra. W miarę sensownie to się udało. Dobra. Oczywiście kusi mnie tam w lewą stronę zajrzeć, tam coś jest. Trudno. Nie ma. Ale chyba straciłem dobre ten. Nie, nie straciłem kamieni. Dobra. Hop, hop, hop. Teraz jak wejść na górę, żeby nie stracić za dużo życia? Okej. Jakby to trochę oszukać. Dorota, oszukamy to trochę? <laughs> Ty to jak jesteś Dorota, dobra. Tutaj na dwie kratki to sobie z automatu mogę to zrobić, nie?
Dobra. Teraz o co tu chodzi? Hop, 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 hop. Prościutkie. Coś na górze ukrytego. Oczywiście kusimy dalej zajrzeć tam. Dobra, nie ma nic. Zejście, spoko. Tutaj nie ma nic. Oj, oj, oj. Dorota, nie skacz tak. Dobra. Tu na pewno jakiś secret musi... Oj, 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 oj. O, wyratowałem się jakimś cudem. Dobra, jeden gearbox. Czy wrócę na tamto miejsce? Chyba nie wrócę, musiał tak spokojnie schodzić. Dobra. Zróbmy to po ludzku. Kurwa mać. Przydały się te buty od lawy, żeby chociaż przeżyć ten jeden upadek. Dobra, ale trudno. Wracamy spokojnie. Hop, hop, hop. Dawaj, Dorota, nie rób mi tego. Dobra, Dorota. Jest dobrze. Idziemy. Ty! Te krople są szybsze niż ja. Niedobrze. Okej. Okej, teraz tak. Przeskakiwanie na strony. Oj, oj, oj. Dawaj, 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 Dorota. Już trudno. Czy coś jeszcze jest na górze ukryte? Tu jest coś na pewno ukryte. Kurde, co jest? Nie mogę tego rozbić. Ciekawe, czy coś jest na górze, czy tam ukryte. Zaraz zobaczymy. Jest, jak zawsze. Nie, nie ma. Jest. Kurde, czy ja dam radę teraz? Dobra. Odkryty kolejny sekret. A, bo to od góry się rozbija. No dobra, spoko. Czyli mamy chyba całą jaskinię wyczyszczoną. Tak jest. Jest dobrze. Moi kochani, jest dobrze. To w takim razie ładujemy wodę, sprzedajemy surowce i widzimy się w kolejnym odcinku.
Obgadajmy temat. 113, dodatkowo 158 i się kok załączył. O co tu chodzi? Co to jest ten new? Co to? No to ja wiem, że to jest. Dziwne. Przyciąganie magnesem surowców. Dobra, weźmy to. I rozbijanie nagrody pieniężnej za zabijanie przeciwników. Mamy 350, może dajemy sobie więcej życia. Albo to, że bomby leciały dalej. Burst shells. Make your preassure bomb. O! Dobra. <laughs> Co można zabrać? To na razie zabierzemy. Dobra, na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się, no i cześć.